Cześć, witam Cię na dzisiejszym treningu zdrowy kręgosłup. Jeśli taka forma ćwiczeń jest Ci bliska, to zapraszam na dzisiejsze ćwiczenia.
Ćwiczenie numer 1. Przechodzimy do pozycji ukłonu japońskiego. Siadamy na piętach, ręce wyciągnięte i wytrzymujemy w tej pozycji 30 sekund. Ćwiczenie numer 2 to podpór przodem, nogi wyprostowane, biodra w górze i wykonujemy opuszczanie i unoszenie pięt. Rozciągamy całą tylną taśmę. W kolejnym ćwiczeniu uginamy i przenosimy jedną nogę do przodu, brzuch napięty, pośladek nogi z tyłu napięty, lekko pochylamy się ku przodowi i wytrzymujemy w tej pozycji przez 30 sekund. Zmieniamy stronę i ponownie noga do przodu ugięta, pośladek nogi z tyłu napięty, tułów lekko pochylony, brzuch napięty, wytrzymujemy 30 sekund.
Kolejne ćwiczenie to przeprost. Kładziemy się na brzuch, ręce wyprostowane unoszą górę ciała, wzrok skierowany przed siebie. Zostajemy w tej pozycji przez 30 sekund. Kolejne ćwiczenie w klęku podpartym. Jedna noga ugięta, druga wyprostowana do boku. Rękę opuszczamy, następnie unosimy i otwieramy klatkę piersiową. Zmieniamy nogę i to samo ćwiczenie wykonujemy na drugą stronę. Kolejne ćwiczenie w pozycji stojącej. Nogi szerzej niż biodra. Chwytamy się za łokcie i opuszczamy tułów. Kolana lekko ugięte i wytrzymujemy w tej pozycji przez 30 sekund.
Zostajemy w pozycji stojącej. Z tyłu splatamy dłonie. Kolana lekko ugięte i opuszczamy tułów z jednoczesnym uniesieniem rąk w górę. Wracamy. Jeszcze raz opuszczamy tułów i unosimy ręce w górę. Wracamy na matę i przyjmujemy pozycję siadu głębokiego. Łokcie rozpychają kolana i wytrzymujemy w tej pozycji przez 30 sekund. Pamiętajmy, żeby utrzymywać kręgosłup wyprostowany, nie garbimy się, nie zaokrąglamy pleców. Wytrzymujemy pół minuty. Przechodzimy do siadu płaskiego. Nogę ugiętą przenosimy za nogę wyprostowaną, stabilizujemy ręką, a tułów skręcamy w kierunku przeciwnym. Zmieniamy stronę i to samo ćwiczenie wytrzymujemy pół minuty. Przechodzimy do pozycji leżenia na plecach. Przyciągamy obie nogi ugięte do klatki piersiowej i wytrzymujemy 30 sekund.
Kolejne ćwiczenie. Jedna noga ugięta, przyciągamy do klatki piersiowej, druga noga wyprostowana, wbijamy piętę w matę. W kolejnym ćwiczeniu prawa noga ugięta, stopę układamy na lewym kolanie i przyciągamy lewą nogę do klatki piersiowej. Zmieniamy stronę. Na początek przyciągamy ugiętą nogę do klatki piersiowej i wytrzymujemy 30 sekund. Następnie zakładamy lewą stopę na prawe kolano i przyciągamy ugiętą prawą nogę do klatki piersiowej. Kolejne ćwiczenie w leżeniu na plecach, nogi ugięte i unosimy biodra w górę. Unosimy biodra i jednocześnie unosimy ręce w górę. Opuszczamy, góra, ręce za siebie.
Kolejne ćwiczenie w leżeniu na plecach. Przyciągamy ugiętą nogę, przenosimy za nogę wyprostowaną, a ciało skręcamy w przeciwnym kierunku. Zmieniamy nogę i to samo ćwiczenie wykonujemy na drugą stronę. Ostatnie ćwiczenie w leżeniu na plecach, ręce wyprostowane, ułożone za głową, nogi wyprostowane i wyciągamy się w tej pozycji 30 sekund. To jest nasze ostatnie ćwiczenie, więc możesz oczywiście zostać w tej pozycji troszkę dłużej. Dziękuję Ci za dzisiejsze ćwiczenia. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia. Cześć.